Ready or not, here I come. You can hide. I'm gonna find you and take it slowly. Ready or not, here I come. You can hide, hide. I'm gonna find you and take it slowly.
Początek Cafe Rynek był trudny. Pomijając fakt, że zaczęliśmy wakacje w lipcu zeszłego roku, to jednak nie mogliśmy trafić do ludzi, że jest takie miejsce, że miejsce spotkań, kultowe, żeby ludzie jakoś przychodzili do niego na spotkania, przede wszystkim miło spędzić czas. Chcieliśmy, żeby do tego miejsca przychodzili ludzie każdego pokroju, żeby młodzież po szkole przyszła napić się jakiejś kawy, herbaty, wieczorem na jakieś piwko regionalne, którego w Ostrowcu nie ma.
Zatańcz ze mną jeszcze raz. Chcę chłonąć każdy oddech twój. Co z nami będzie za ten świt?
Chcielibyśmy pokazać, że na naszym rynku, który no niestety jest pełen głównie banków, też może się coś dziać.
Wygląda jak wygląda.
Że można tutaj fajnie spędzić czas, że można tutaj całą rodziną przyjść pospacerować, a w wolnej chwili siąść latem na tarasie czy o innej porze roku w środku i miło spędzić czas przy dobrej kawie.
Więcej treści w prostym geście zmieścisz niż w najlepszym nawet hologramie. Wiemy, mogę zmieniać świat, nawet w promieniu metra. Są tacy, którzy nie trawią siebie, a chcą zmienić wszechświat. Ready or not, here I come, you can hide.
Muzyka grana na żywo w jakiś sposób urozmaica posiedzenie jakieś przy kawie, herbacie, ciastku czy czymkolwiek innym, więc jak najbardziej jestem za.
Chcieliśmy wprowadzić w kafejce coś nowego, coś, co przyciągnie kolejną rzeszę jakichś naszych klientów. Poznaliśmy w międzyczasie trójkę fajnych ludzi, którzy wcześniej zupełnie się nie znali. Okazało się, że super się dogadują. Robią to, co robią, robią z pasją, z oddaniem.
Mało jest raczej takich miejsc, gdzie można faktycznie pójść posłuchać, a i tak nawet jak są, to w sumie nie za często tam są takie koncerty, także no niestety brakuje.
Graliśmy sobie w piwnicy przez jakieś 6 lat koło tego. A FC poznaliśmy tydzień temu w tym miejscu.
No i jakoś się to wszystko zlepiło. No, ja też byłem w szoku na samym początku, że to tak wyszło, bo też myślałem, że ja zawsze jestem taki poukładany, że chciałem wszystko mieć zapięte na ostatni guzik i byłem pełen obaw o to właśnie, że czy to wszystko będzie miało ręce i nogi, ale tutaj kurde nagle się okazało, że wyszło.
Lecz nic nie zdarzy się, no cóż, ty jesteś tam, a ja tu. W dwóch światach wszystko okej, wiem, kochasz mnie. Nic tylko kiedyś znowu spotkać się na dobre i na złe. Spróbować jeszcze raz.
Kamil do mnie dzwoni i mówi, słuchaj, przyjedzie taka dziewczyna, taka Ewa i ona będzie z wami śpiewać, nie? Ale ona teraz jest w Lublinie, czy w Krakowie, czy nie wiem gdzie. Ja mówię, co ty, Kamil, w ogóle gadasz do mnie, nie?
No dobra, dziewczyna chce z nami grać, ale nie robiliśmy nawet próby wcześniej, więc jak my się w ogóle zgramy?
Jaka dziewczyna, jak to ten, nie? Tak.
A wyszło tak, że zgraliśmy się niesamowicie dobrze. Mimo tego, że nie mieliśmy zaplanowanych żadnych kawałków, byliśmy w stanie poimprowizować. To było fajne, bo tworzyliśmy na żywo po prostu muzykę.
I can't say that I don't care that I'm still a little deeper. I don't say that I won't say that I'm feeling still a little deeper. I can't say that I won't say that I need a little deeper. I don't say that I won't say that I'm still a little deeper.
W tym momencie przede wszystkim są to covery znanych utworów. Głównie to są covery utworów deep house'owych albo elektronicznych, takich jak Rudimental albo David Guetta. Staramy się wprowadzić nową aranżację tych utworów, taką akustyczną, delikatną, chilloutową można powiedzieć.
Ale mamy również kawałki na przykład stare, typu właśnie jakieś rockowe jam, czy cokolwiek innego polskiego, znanego i tak dalej, żeby ludzi rozruszać. To też lubimy grać.
No, z biegiem czasu mam taką nadzieję, że tutaj mądra głowa wymyśli do jakiejś tam mojej muzyki, którą wcześniej napisałem, jakieś fajne słowa i
To już jest wszystko w gotowości. Na następnym koncercie za tydzień
że to wypali. Na razie...
To może być fajne.
będą już nasze utwory.
Tak, no na razie nie mieliśmy na to po prostu czasu, nie? Bo to wszystko wymaga moim zdaniem dużo pracy i dużo czasu, a na razie tego czasu nie mieliśmy za wiele.
To jest bardzo mały wybór w Ostrowcu, jeżeli chodzi o to, gdzie można wyjść w sobotę, gdzie można posłuchać muzyki na żywo albo po prostu przyjść odpocząć po ciężkim tygodniu. I
Nie no, wybór to jest dużo barów strasznie w Ostrowcu.
jest dużo, ale jest mało miejsc, w których jest muzyka na żywo.
No właśnie, więc jest dużo fajnych, jest dużo barów w Ostrowcu, no ale w żadnym z barów, z tego co mi wiadomo, nie ma muzyki na żywo.
Nie ma takiego klimatu.
A więc co, wymyśliliśmy sobie, że założymy sobie zespół i sobie gramy, nie?
I tak się stało i zobaczymy, jak to będzie.
I sobie gramy.
Będzie na pewno fajnie. Świetnie się bawimy, to jest nasza pasja i
No właśnie, trzeba to podkreślić, no bawimy się, na razie to my się bawimy tym wszystkim, no. A czy ludzie się będą bawić przy naszej muzyce, to się okaże w niedalekiej przyszłości, mam nadzieję.
Tak.
Czy się boję? Pytanie. Czasem boję jak diabli. Czy się poddam? Jak taką przyszłość znają już słabi radzą. Lekkie piosenki, żadnego patosu. Chcą mieć piwo i skandal. Ty się lepiej przystosuj, mostów nie pal i śmiej się tam, gdzie inni się śmieją. Czy mam przestać czadzieć, skoro wszyscy czadzieją? Czy mam przestać czadzieć, skoro wszyscy czadzieją? Czy mam przestać czadzieć?
będziemy się starać grać jak najczęściej. Mam nadzieję, że optymalnie będzie to co tydzień jakiś koncert. Chcemy po prostu mieć jak największy repertuar, jak najczęściej się spotykać, żeby ćwiczyć, pisać piosenki, robić właśnie to razem, bo jest fajnie, jest naprawdę fajnie.
Także myślę, że spokojnie raz w tygodniu na weekendzie można spotkać w Cafe Rynek i usłyszeć naszego występu na żywo.
Ready or not, here I come. You can hide. I'm gonna find you and take it slowly. Ready or not, here I come. You can hide, hide. I'm gonna find you and take it slowly. Yeah.